Szanowni Państwo, temat może taki nawiązujący do wszystkich prezentacji, które dzisiaj się pojawiają, czyli trzy filary zwinności w dwa tysiące czterdziestym roku, będąc w dwa tysiące dwudziestym piątym i mając tą perspektywę tego, co przed nami za piętnaście lat. Ja na początku bym zadał takie trochę pytanie do każdego z Państwa, żeby każdy się zastanowił, gdzie właściwie szukamy swojej zwinności, bo dzisiaj wszyscy realizujemy projekty zwinnie. Kilku mądrych panów, jak jeszcze za chwilę będę przytaczał, blisko dwadzieścia pięć lat temu spisało założenia do zwinności w projektach informatycznych. Wszyscy myślimy o zwinności w kontekście systemów informatycznych. No ale jak cofniemy się troszkę w czasie, ta perspektywa tego, co na prezentacji tego ekranu i tych aplikacji dosowych wcale nie jest nam taka odległa. Czasami mam takie wrażenie, że właściwie komu to przeszkadzało. Wtedy biznes był ważniejszy, technologia była rzeczą wtórną. Dzisiaj niejednokrotnie to biznes musi dostosowywać się do narzędzi technologicznych, żeby móc realizować, często robiąc duży rozkrok pomiędzy tym, co potrzebuje, a tym, co systemy zaoferują i spełnią, żeby odpowiednio się dopasować. Szanowni Państwo, czy znacie tego słonia z tego obrazka? Ja myślę, że to jest sytuacja, którą wszyscy doskonale znamy. To znaczy wszystko stoi w organizacjach na tym, że mamy fajną jakość obsługi klienta, mamy fajne zbudowane aplikacje frontendowe. Wszystko bardzo ładnie dzisiaj już wygląda dla klienta, dla doradcy, dla handlowca. Natomiast niejednokrotnie te procesy, które dzieją się pod spodem, są tymi mrówkami i tą piłką, na której to wszystko stoi. A ta mrówka jest niezwykle ważna. Myślę, że jest najpotężniejszym zwierzęciem, jeżeli chodzi o sektor finansowy na całym świecie. Jest to Excel. Narzędzie, które jest doskonałe pod każdym względem dla sektora finansowego, które musimy niestety adaptować do, do części systemowej, żeby móc oferować jeszcze lepszą obsługę klientów, bo właśnie ta obsługa klientów i ta zwinność nie kończy się na ładnej aplikacji dla klienta czy dla handlowca, tylko na całości procesów, które realizujemy. Jeżeli pomyślimy o zwinności, którą realizujemy i przyłożymy to do kalki tej oprogramowania i tego, jak zwinnie wytwarzać oprogramowanie, no to wrócimy sobie te dwadzieścia pięć lat wcześniej do Agile Manifesto i słynnych spisanych założeń, gdzie powinniśmy stawiać tę wzajemną relację w trakcie trwania projektu nad narzędzia i, i procesy, które są związane z wytwarzaniem oprogramowania. Stawiać na działające oprogramowanie, stawiać na wzajemną współpracę, a nie ciągłe negocjowanie kontraktów między dostawcą a zamawiającym, reagować na pojawiające się zmiany. I wszystko to jest słuszne, jeżeli mówimy o wytwarzaniu oprogramowania. Natomiast czy tego nie powinniśmy także przekładać na samą perspektywę, samą perspektywę systemu, samą perspektywę procesów i narzędzi. Bo jeżeli wyjdziemy od tych założeń, to przede wszystkim najważniejsze jest to, żeby wzajemnie, wspólnie zrozumieć dobrze potrzeby biznesowe, żeby zrozumieć i podążać z domeną biznesową, dla której wdrażamy zmiany. Przytoczę taki przykład przedstawiony przez Pawła Szulca, to jest taki znany architekt w świecie Java Developmentu z dwa tysiące trzynastego roku. Trochę wstecz się cofniemy tak naprawdę, natomiast ten przykład codziennie jest bardzo doskonały dla każdego z nas. To znaczy przykład tego, jak, jak możemy rozumieć wzajemnie potrzeby biznesowe. Powiedzmy sobie na przykładzie takim, że przychodzi do mnie biznes i mówi, ja chcę w systemie mieć zaimplementowane słońce podążające od wschodu do zachodu i tak codziennie. Okej, nie znam domeny biznesowej, wymaganie jest bardzo proste. Słońce ma podążać od wschodu do zachodu. Siadam, implementuję, działa. Wszyscy jesteśmy wzajemnie szczęśliwi. Natomiast jeżeli zrozumiemy potrzeby biznesowe w, całej, w całym modelu domenowym, zrozumiemy, jaki jest ten model domeny biznesowej, jak ta domena biznesowa szerzej działa, no to nagle się okaże, że to, co zaimplementowaliśmy, nie ma totalnie sensu. Ponieważ to nie słońce krąży wokół Ziemi, tylko Ziemia krąży wokół Słońca. I kiedy pojawi się wymaganie, aby zaimplementować takie zjawiska jak na przykład zaćmienie Słońca, to nagle się okaże, że nie jest to dla nas możliwe, bo nie rozumieliśmy tej domeny biznesowej. Nie znaliśmy tego, co jest w modelu biznesowym i w tej domenie biznesowej. No i kiedy pomyślimy o tych wszystkich naszych projektach, wszystkich systemach, które realizujemy i tym rozumieniu potrzeb biznesowych, to możemy dojść do takiego wniosku, że tak właściwie najważniejszy jest ten ekosystem, który zna modele domen biznesowych. Że my poruszamy się wokół danych domen biznesowych, że potrafimy wyabstrahować domenę biznesową sprzedaży, domenę biznesową ryzyka, domenę zespołów realizacyjnych, na przykład uruchomień. I ważne jest to, żebyśmy tą zwinność tych domen biznesowych potrafili przenosić na zwinność systemów. Bo ja często porównuję systemy informatyczne do klocków Lego. To znaczy, jeżeli system informatyczny pozwala na dopasowanie się do domen biznesowych, to powinniśmy mieć takie zjawisko, że mamy rozsypany worek klocków Lego i po kolei budujemy szerszy ekosystem. I tak dostawiając kolejne te klocki, musimy przygotować się do tego, żeby ten system docelowo pozwalał nam na pewną dekompozycję. No bo im większy będzie ten ekosystem, im więcej będziemy mieli tych klocków, tym więcej może pojawiać się konieczności wdrażania zmian. Kiedy pojawiają się nam zmiany prawne, nagle okazuje się, że wdrożenie tych zmian nie może być, nie, może nie być takie proste, że może wymagać wielu zmian. Natomiast przy dobrej dekompozycji, mimo pojawiających się codziennie nowych nagłówków tego, że coś zmienia się w naszym otoczeniu społeczno-prawnym, możemy dopasować poszczególne domeny biznesowe. Bo jeżeli pomyślimy o zmianie w danej domenie biznesowej jak w pojedynczym klocku Lego, to zawsze możemy go obrócić i dopasowywać tylko na zakresie tam, gdzie go przyczepiamy.
Więc jesteśmy w stanie przygotowywać tą domenę do działania szerszego. I niejednokrotnie w projektach właśnie musimy myśleć o tym, co przed nami, co warstwa legislacyjna może nam przynieść i co będziemy musieli się dostosować. Często te działania mogą wydawać się z punktu widzenia stakeholderów dość nieoczywiste, może niepotrzebne i tak dalej. Natomiast myślę, że ważnym takim hasłem jest to, że finansujący nie jest głupi. Finansujący robi, musi robić głupie rzeczy na wszelki wypadek. W związku z tą zmieniającym się otoczeniem społeczno-prawnym często musimy myśleć zdecydowanie szerzej i żeby dopasowywać i być zwinnym w ramach własnej organizacji, żeby dopasować się do zmieniającego się otoczenia. Jeżeli myślimy o tym, jak dopasowywać swoją zwinność w organizacji, musimy postawić przede wszystkim na trzy rzeczy. Czy my w ogóle znamy swoje procesy? Rzecz, która pewnie wydaje się oczywista w trakcie realizacji niejednokrotnie projektów, no już taka nie jest, tak? Jakby codziennie realizujemy te projekty operacyjnie, natomiast kiedy próbujemy zaadaptować ten proces już do jakiejś automatyzacji, nagle okazuje się, że nie jest to takie powtarzalne, że każdy ma jakieś własne cechy jako proces, żeby, żeby dopasować i każdy z pracowników też różnie podchodzi mimo przyjętych procedur do realizacji danych procesów. Więc czy my znamy swoje procesy? Jeżeli my moje, nasze procesy poznamy, to my możemy zmierzyć, czy te procesy po automatyzacji mają jakikolwiek zwrot z inwestycji i mamy do tego wskaźnik, żeby to mierzyć. Czy ja mam w ogóle określone kanały obsługi klienta? Czy jeżeli ja wprowadzam na przykład self-service, nie chcę na przykład wyciąć dodatkowych kanałów, które dzisiaj stanowią większość i mogą być nieakceptowalne dla klientów. Jeżeli ja znam jako zespół kanały obsługi, to ja mogę te kanały obsługi, poszczególne procesy w ramach tych kanałów mierzyć i takim wskaźnikiem będzie dla mnie K P I. I przede wszystkim to, czy mój klient jest w stanie zarządzać tym, do czego się wzajemnie zobligowaliśmy, czyli swoją umową. Jeżeli tak, to ja mogę to także zmierzyć takim wskaźnikiem, jak na przykład jest N P S. Więc żeby dojść do, żeby dojść do tych wszystkich elementów, potrzebujemy sobie tak naprawdę w trakcie realizacji projektów uporządkować sposób myślenia o nim, sposób myślenia o systemach, o procesach. I tak naprawdę tymi filarami zwinności są te trzy elementy, czyli czy my znamy cele jako organizacja, swoje cele na następne pięć, dziesięć czy piętnaście lat, czy my jako domena biznesowa wiemy, co chcemy osiągnąć, czy to nie jest tak, że my naprawiamy stan S I S jeden zero przenosząc na S I S dwa zero, bo rozwiązujemy tylko problemy, które znamy w organizacji, nie wychodzimy szerzej na rynek, nie patrzymy, jak dogonić inne branże, inne sektory z tym, jak korzystać w ramach rozwiązania. Bo jeżeli my będziemy myśleli z S I S jeden zero, żeby przejść na to be jeden zero, to ta perspektywa może być dużo szersza niż zmian z przejścia z S I S jeden zero na S I S dwa zero. I właśnie, i ostatnim elementem jest tak naprawdę, jak my dobierzemy tą technologię, żeby ta technologia, która zostanie wypracowana wspólnie z zespołami I T czy z dostawcami, mogła nadążać nad zmieniającym się prawem i być trochę jak te klocki Lego.
Bo jeżeli my dzisiaj popatrzymy na perspektywę zmieniającego się otoczenia i, i potrzeb, to pierwszą myślą niejednokrotnie nasuwa nam się to, żeby zacząć korzystać z narzędzi takich jak low code czy no code i, i poszczególnych implementacji. Niestety to doprowadza do tego, że mamy tak naprawdę wszystko, kolokwialnie mówiąc, z innej parafii i ciężko nadążyć nam nad pewnymi adaptacjami prawnymi, i, a także mamy bardzo dużo e, zmiennych prawnych do zastosowania z różnymi dostawcami i do mierzalności. Natomiast Brooks, jeden z autorów zresztą Agile Manifesto, w takiej książce, do której przeczytania zachęcam wszystkich, nie tylko inżynierów, ale często także w trakcie trwania projektu zespoły projektowe, legendarny os- Osobomiesiąc, przedstawia taką tezę, że złożoność oprogramowania jest cechą istotną, a nie przypadkową. Brooks jest także autorem mojego ulubionego powiedzenia, jak w projekcie, jak jest realizowany projekt, czyli jedna kobieta, dziewięć kobiet nie rodzi jednego dziecka w, w miesiąc, tak? Natomiast z tego założenia, że złożoność oprogramowania jest cechą istotną, a nie przypadkową, możemy patrzeć na to także, że ten ekosystem nie jest przypadkowo tak złożony, tak? On nie jest kwestia, kwestia złożoności tego ekosystemu i tych domen biznesowych nie jest rzeczą przypadkową. Dlatego myśląc o tym, jak adaptować rozwiązania do, do rozwiązań gotowych na dwa tysiące czterdziesty rok, musimy myśleć o tym, jak zaangażować zespoły domenowe w adaptację tych zmienności prawnych, jak przenieść ciężkość, punkt ciężkości zmian do domen biznesowych, żeby domeny biznesowe bez zaangażowania zespołów I T mogły wprowadzać zmiany w swoich procesach, w swoich produktach, ofer-, produktach oferowanych klientom i innych warstwach regulacyjnych. Bo jeżeli my oddamy pewne aspekty biznesowe do zarządzania zespołem biznesowym, to w rozwiązaniach low-code niestworzonych dla danej domeny biznesowej możemy spotkać się z tym, że tak naprawdę będziemy mieli wdrożone, wdrożoną częściową automatyzację, którą owszem może zarządzić zespół biznesowy, natomiast totalnie niedopasowaną do potrzeb domeny biznesowej, co w rezultacie za dwa, za trzy lata będzie wymagało zmiany całego narzędzia. Jeżeli my będziemy stawiać na no-code i low-code dedykowany dla danych domen biznesowych, no to te domeny, te narzędzia będą też podążać za tym, jak zmienia się rynek, jak zmieniają się poszczególne rozwiązania. Więc myśląc o zwinności, musimy myśleć przede wszystkim nie tylko o zwinności samego projektu wytwarzania oprogramowania, nie tylko o zwinności, jak pracować na styku partner, partnerskim jako zamawiający dostawca. Ale musimy myśleć także o tym, czy te procesy, które robimy, będą mogły nadążać nad, procesem, nad zmianą procesów do dwa tysiące czterdziestego roku. Myśląc w, te, w tej perspektywie, powstaje naturalne pytanie, czy nasza organizacja jest gotowa w ogóle dzisiaj już na myślenie o leasingu dwa tysiące czterdzieści. Czy nie jesteśmy trochę jak ten słoń stojący na piłce na, na plaży, którą podtrzymują mrówki. Chciałbym zaprosić teraz Piotra Kwiatka, dyrektora zarządzającego pionem I T w Alior Leasing, abyśmy mogli wspólnie zderzyć te oczekiwania względem leasingu dwa tysiące czterdzieści, adaptacji systemów z tym, jak, to, jak ta perspektywa wygląda po stronie firmy leasingowej względem tego, co przedstawiłem jako dostawca.
Dzień dobry wszystkim, bardzo dziękuję za zaproszenie. Tutaj mogę? A.
Piotr, pierwsze pytanie do ciebie jest takie, czy jak oglądałeś tą prezentację i myślisz o leasingu dwa tysiące czterdzieści, to czy dla ciebie też naturalnym wydaje się to, aby część tej zwinności oddawać do zespołów biznesowych? I to, jak wy jako Alior Leasing myślicie o dekompozycji systemów i poszczególnych elementów składowych procesów, myśląc o przyszłości produktów finansowych i tego, co oferujecie jako spółka leasingowa?
Dobrze, to może od początku. Patrząc na to, że w ostatnim czasie moja spółka jest w dużej fazie zmian, wdrażamy nowe rzeczy, to jest, mówiąc wprost, orientacja na architekturę mocno rozproszoną, modułową, komunikujących się ze sobą elementów. Jeżeli zadbamy o to, żeby każdy z tych elementów faktycznie miał możliwości zaawansowanej konfiguracji, wręcz elementy technologii low-codowych i przy dobrze zdeterminowanych użytkownikach biznesowych można to super wykorzystać. Patrząc na to, że ten koszt wdrażania zmiany przesuwa się bardzo mocno w biznes, oczywiście w określonym zakresie funkcjonalnym tych możliwości low-codowych, tak zwanych klikalnych możliwości, no to to odciąża, można powiedzieć, to korowe I T i, i daje dużą elastyczność, ale co najważniejsze szybkość we wprowadzaniu zmian, no bo to są de facto dosyć specjalizowane, pozamykane encje, które realizują wyspecjalizowane funkcjonalności.
Powiedziałeś, że jako spółka leasingowa jesteście w okresie takiej transformacji. Ja mam przyjemność przyglądać się tej transformacji już od jakiegoś czasu i, i być częścią tej transformacji. Natomiast ważnym takim punktem w spółkach leasingowych, które są powiązane kapitałowo z bankiem, a jesteście jedną z takich spółek, jest powiązania między projektami i przynależność do banku. Jak ty postrzegasz dzisiaj z perspektywy Alior Leasing wpływ, wzajemny wpływ na projekty z bankiem i procesy realizowane wspólnie z bankiem, na transformację też dziejącą się po stronie banku? Czy to uważasz jako, że to jest szansa dla samej spółki, ta, ta realizacja tych projektów? Czy wy bardziej stoicie na swoim stanowisku i swoich własnych rozwoju systemów, czy bardziej właśnie spoglądacie na, na, na bank w, w zakresie realizacji projektów?
No to znaczy tak, Alior Leasing jest oczywiście częścią grupy kapitałowej.
W grupie jest bank, duża instytucja. My tego potencjału szukamy, on, on jest, tylko my go może inaczej próbujemy wykorzystać. Patrząc na bazę danych klientów i odpowiednio dbając o zgody na wykorzystanie tej bazy, mamy tutaj duży potencjał sprzedażowy, to po pierwsze. Ja ze swojej perspektywy widzę, że infrastruktura i technologia po stronie banku jest dużo, dużo większa, tak mogę powiedzieć. Bank się cechuje taką, może złe słowo, inercyjnością, ale to, co w leasingu jesteśmy w stanie zrobić szybko, tam idzie trochę wolniej, więc próbujemy to dosyć zwinnie połączyć, czyli jesteśmy w stanie budować komponenty po stronie leasingu i łączymy je na zasadzie integracji z elementami po stronie banku. Zarówno ta komunikacja idzie w jedną, jak i w drugą stronę. Ja mocno uważam na to, żeby mówiąc kolokwialnie nie wdepnąć zbyt, zbyt głęboko w infrastrukturę bankową, bo ona się swoimi zasadami, regulacjami, można powiedzieć, rządzi. Leasing jest mocno szybko zmienny, co, co ja podkreślam i co bardzo sobie cenię, no ale to tak mówię, na każdym przypadku, na każdym projekcie, jeżeli te priorytety po obu stronach są równo rozłożone, no to te projekty idą fajnie, sprawnie i każdy, że tak powiem, dba o te rzeczy, które są dla niego ważne. Dla mnie szybko zmienność, dla banku są i, i regulacje, i, i też jakby stabilność systemu korowego.
Wspomniałeś właśnie o warstwie regulacyjnej i zależności banku do warstwy regulacyjnej. Jak patrzysz z perspektywy spółki leasingowej, czy ta zmienność prawa, zmienność otoczenia społeczno-prawnego jest dużą determinantą w zakresie tego, jak będzie zmieniał się leasing do dwa tysiące czterdziestego roku?
To znaczy tak, mówimy sobie jakby o wielu aspektach w zakresie zarządzania zmianą. To, że ja mam modularność i, i daję użytkownikom faktycznie realne narzędzie, dając im niejako możliwość takiej samoobsługi swoistej, no to tutaj jakby każda zmiana i, i taka wynikająca z przepisów prawa i, i, i z funkcjonowania rynku po mojej stronie jest raczej prosta, tak? Nie, nie jest tak skomplikowana. No jak mówię, jak zadbamy o te relacje z bankiem na tych płaszczyznach, o których rozmawiałem, no to tutaj jakby widzę taką możliwość czy, czy, czy przewagę jako leasing, że jestem w stanie, dobrze budując ten model usługowy i architekturę mocno otwartą na, na integrację, szybko i mocno się dopasować i wykorzystać możliwości, które się pojawią, tak? Czyli otwarte systemy przede wszystkim z nastawieniem na, na, na integrację, na połączenie z partnerami, z zewnętrznymi usługami.
E, Jasne. Z perspektywy tego, co wspomniałeś, właśnie te regulacyjne, to też to postrzeganie K N F-u i regulacji ogólnie wytacza-, e, pojawiających się w ostatnich miesiącach, myślę, że kluczowym jest to, że to jest pe-, swoista jakby, e, roadmapa i wskazówka, w którą stronę musimy podążać jako se-, sektor regulowany, jako cały finansowy. No oczywiście leasing nie podlega tak, e, restrykcyjnie jak ubezpieczenia czy bankowość. E, ostatnie pytanie tak naprawdę do ciebie jest takie, jak z perspektywy, e, rozwoju systemu w otoczeniu cloudowym, w otoczeniu usług serverlessowych postrzegasz wykorzystanie technologii w dwa tysiące czterdziestym roku dzisiaj, w dwa, patrząc na to z perspektywy maja dwa tysiące dwudziestego piątego?
No myślę, że nie trzeba się przekonywać, że, że chmura to jest dzisiaj standard. Przede wszystkim ja to realizuję w taki sposób, że buduję infrastrukturę, buduję architekturę mocno hybrydową. Te usługi, które warto wziąć faktycznie z chmury, po prostu je bierzemy. To mogą być rzeczy od, od najprostszych związanych z wysyłką maili, poprzez O C R-a, dzisiaj nawet inteligentnego, z, z wyuczonymi modelami, ale z drugiej strony ten model on-premisowy też jest mi bardzo potrzebny, bo z punktu widzenia regulacji czy z punktu widzenia grupy niektórych danych po prostu nie, nie, nie opłaca mi się, mówiąc tak też kolokwialnie, do chmury, do chmury umie-, umiejscawiać. Także przede wszystkim architektura hybrydowa, no i też cenię dostawców, którzy dają mi taką możliwość, że ja mogę sobie wybrać, że mogę to wrzucić w infrastrukturę chmurową, mogę to zainstalować na swoich serwerach i, i to mi daje taką elastyczność.
Dobrze, dziękujemy bardzo, Piotr, za wspólną rozmowę.